Dzień dobry, witam wszystkich widzów mojego galerniczego kanału. Dobrze słyszycie, kanał galerniczy. Żyjemy na galerach, moi kochani. Płyniemy jedną wspólną galerą i musimy wiosłować, bo ktoś na początku, tam z przodu naszej galery, nadaje ton. Raz, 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 prawa, raz, raz, lewa. I wszyscy my, te biedne stworzenia tutaj w tym naszym biednym, uciemiężonym kraju, płyniemy. Nie wiemy gdzie, nie wiemy dokąd, bo nie znamy zaleceń sternika, ale płyniemy w noju, w pocie, w głodzie, chłodzie, w biedzie, w nędzy, na wojnie, bez wojny. Tak to jest. Ostatnio nagrałem pierwszą część, sam początek, słowo wstępne pana doktora, które przeczytałem z tej niebieskiej książeczki Jak nie chorować. I przeczytałem wam bardzo ważną rzecz. Mianowicie, że pan doktor zaczął dzielić się swoją wiedzą, ale oprócz tego pewnie niewielu zwróciło uwagę na taki, na taki zwrot, którego użył pan doktor w tej swojej początkowej wypowiedzi. Mianowicie to jest pierwsze to, że uważałem za swój obowiązek zainteresować tym problemem tych, którzy decydowali o zdrowiu narodu. To był obowiązek pana dyrektora, pana, pana doktora. Pan doktor wiedział, że to musi być przekazane. Ta pałeczka tej wiedzy musi być ty, do tych dowodzących tym okrętem, tą galerą przekazana. I druga bardzo ważna rzecz. Pan doktor napisał, że widząc zbawienny wpływ, jaki to żywienie wywierało na innych ludzi, to słowo zbawienny wpływ, to się tyczy właśnie zbawienia. To właśnie przez to stajemy się ludźmi, którzy są mniej kłótliwi, mniej aroganccy, starają się, nawet się nie muszą starać, oni się sami zmieniają. To pan doktor tutaj zawarł. I teraz Posłuchajcie fra- małego fragmentu, bo nie będę was zanudzał. Wiem, że niektórych to bardzo nudzi, ale w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym w ramach Międzynarodowego Programu Badawczego zapoczątkowanego zarządzeniem premiera Piotra Jaroszewicza ministrowie nauki i zdrowia powołali komisję. Czyli jesteśmy w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym i jest zarządzenie głównodowodzącego tej galery, pana Piotra Jaroszewicza, który nakazuje swoim ministrom nauki i ministrom zdrowia, aby powołali specjalną komisję, której przewodniczącym zostaje wybitny człowiek nauki, profesor Julian Aleksandrowicz, pan profesor z Krakowa. Wystarczyło trafić do odpowiedniego człowieka, wytłumaczyć mu, przekonać się, że ten człowiek rozumie, co się do niego mówi, a ten człowiek jednym zarządzeniem powołał komisję. Ruszył ministrów i zdrowia, i ministrów nauki. Takim jednym pstryknięciem. Pyk i ruszyło. I ta komisja została powołana. Miano na początku zbadać wpływ żywienia optymalnego na zwierzęta, a jeżeli ten okazałby się korzystny dla zwierząt, miano przeprowadzić badania na osobnikach ludzkich. I to się stało. A chcę wam powiedzieć, bo to dla mnie to było bardzo interesujące, jak dowiedziałem się, jak doszło do tego, że pan doktor Jan Kwaśniewski trafił w ogóle do premiera ówczesnego, pana Piotra Jaroszewicza w siedemdziesiątym czwartym roku. Być może trzeci to był. Skąd się to wzięło? Przecież człowiek z ulicy i nie idzie sobie tak od razu do premiera. No spróbujcie iść do pana premiera, zastukać w drzwi i powiedzieć mu: słuchaj, panie premierze, szanowny, mam tutaj taką bardzo ważną rzecz panu do przekazania. Bardzo ważną, być może najważniejszą na świecie. No, jeżeli nie macie tego specjalnego bileciku wejściowego, to tam na pewno nie wejdziecie. Okazało się, że pan doktor w jednej ze swoich wypowiedzi, która jest nagrana na pliku wideo, bardzo krótkiej i tak dosyć lakonicznie to nawet powiedział, że pewnego razu, ja wam powiem tak po swojemu tu, pewnego razu do pana doktora przybył chory. Dosyć poważnie chory, bardzo poważnie chory, który został przez pana doktora tym prostym żywieniem wyleczony. I ten chory, widząc, co się stało, co spowodowało to żywienie u niego, pojawił się powtórnie u pana doktora Jana Kwaśniewskiego i powiedział mniej więcej tak.
Ja zostałem wyleczony i nie możemy tego tak zostawić, musimy to ruszyć dalej. Proponuję, panie doktorze, żebyśmy poszli z tym do Piotra. Kto to był? Co to był za człowiek? Ów tajemniczy człowiek, który tak lekko sobie powiedział, idziemy z tym do Piotra. Oczywiście do premiera Piotra Jaroszewicza. Otóż tym człowiekiem był pan ówczesny, nie wiem, czy wtedy był, ja znalazłem, że pułkownik, ale pułkownik Bazyli Bekisz. Próbowałem znaleźć ślady o tym panu gdzieś w internecie. Taki pan nie istnieje w goglach, ale na stronach sowieckich coś można znaleźć. Na Yandexie można coś gdzieś znaleźć, ale bardzo niewiele. Okazuje się, że ten pan był przyjacielem Piotra Jaroszewicza z czasów, gdy byli jeszcze w partyzantce przed wojną, gdzie, nie, nie przed wojną, tylko podczas wojny, ale znali się wcześniej, gdzie razem wojowali. I ten pan Bazyli Bekisz, wygląda, wszystko na to wskazuje, że był taką niepisaną szarą eminencją, takim namiestnikiem Moskwy w Polsce. Takim niepisanym przyjacielem przełożonym Piotra Jaroszewicza. I co stało się dalej? Po wizycie u Piotra Jaroszewicza, na polecenie pana Bazylego Bekisza, który powiedział jasno, Piotrze, tym się trzeba zająć. I stąd stała się ta sytuacja, że pan Piotr Jaroszewicz tą sprawę ruszył. Były bardzo, z tego co znalazłem w informacjach, szczątkowych informacjach, były bardzo wielkie tarcia. Nie chciano tego zrobić, ale jak przyszło z góry, że to trzeba zrobić, te komisje mają być powołane, te, ci wszyscy ludzie mają być do pionu postawieni i mają to zrobić. I to się stało, to zrobiono. Czy w tej chwili mam jakikolwiek wpływ na to, gdybyśmy chcieli to jeszcze raz powtórzyć? Raczej wątpię. Bo są ludzie tam przy premierze, którzy wiedzą o tym, którzy próbują przekazywać. Jest pan prezes Bogdan Tkocz, który do każdego z premierów od lat pisze. Pisze tą informację, jak to jest ważne, jak ważne jest dokończenie sprawy związanej z tymi badaniami, jak ważne jest żywienie dla całego naszego narodu, żebyśmy przetrwali. I to jest jak grochem o ścianę. I będzie jak grochem o ścianę, dlatego że mamy do czynienia z wielkimi konsorcjami, z układami, gdzie ogromne siły międzynarodowe ścierają się. Wtedy była sprawa prosta. Byli Sowieci, byliśmy w takim, a nie innym bloku, na takiej galerze płynęliśmy i wtedy dało się to zrobić. Pod tym względem tamte czasy były łatwiejsze. Pod wieloma innymi względami obecne czasy są łatwiejsze, bo mamy większą wolność, jesteśmy szczęśliwsi, jesteśmy wspanialsi.
Przepraszam, ale muszę połknąć. Tak. Jesteśmy tacy wolni teraz w tej obecnej dobie, że opowiem Wam o, o takim moim z ostatniego, z ostatniego czasu doświadczeniu. Córce roz, rozleciały się buty. Odkleiła się podeszwa spód, spód buta od, od wierzchu, od strony części piętowej. To takie zwykłe buty, jakieś importowane, nawet nieznany producent za bardzo tego, nikt się tam nie charakteryzował, co to za firma była. W każdym razie córka mówi tak: tato, sklej mi te buty. Tego jednego, bo on się odrywa i jeszcze w nim przechodzę, zanim sobie coś fajnego kupię, wybiorę. Nie chciało mi się tego robić, bo wiecie, żeby, a ci raczej nie wiecie, żeby skleić tego buta, to trzeba tą podeszwę od buta rozerwać prawie do końca. Trzeba zdrasać, czyli zeszlifować powierzchnię tą, tej cholewki wygiętej, która ma być klejona i zeszlifować bardzo dokładnie, czyli również zdrasać część podeszwy, która będzie z powrotem przyklejona. Potem posmarować klejem, zaaktywować to wszystko, podgrzeć odpowiednio, odczekać, dokleić, docisnąć. I to trzeba po prostu zrobić. Więc z tym jest po prostu, żeby to rozerwać jeszcze, jak przód jeszcze bo mocno trzymał, tył się rozsypał, więc powiem Wam tak, z tym jest więcej roboty niż z przyklejeniem nowego buta całkowicie no, od, od samego początku. Po prostu szewska robota, brudna szewska robota. Nie chciało mi się brać za tego buta, ale przyszła teraz niedawno, ruszyła ta zima, więc córka mówi: tato, zrób, zrobiłeś mi tego buta? No nie zrobiłem, ale zaraz ci zrobię, córka. Więc poszedłem do swojej pracowni, wziąłem tego buta, rozerwałem tego buta i zbaraniałem. Rozrywałem nie jednego buta, nie jednego buta ludziom naprawiałem. Przez ten, przez te moje, naprawdę, siedzę w zawodzie ponad dwadzieścia lat. I po raz pierwszy zobaczyłem coś, czego wcześniej, znaczy widziałem to w innych miejscach, ale nie w bucie i nie w takim miejscu. Zobaczyłem obwód elektroniczny w postaci tej wielkości cewki, płaska aluminiowa cewka z czymś maleńkim, z dynksem maleńkim, która była pomiędzy pod podeszwę, a podeszwę buta przyczepiona pomiędzy piętą a śródstopiem. W środku taniego, badziewnego buta. Ktoś zadał sobie trud, żeby to urządzenie elektroniczne umieścić w butach nieznanego eksportera, nie wiadomo skąd, gdzie. Po co? Jeśli macie jakieś pomysły, po co to jest i dlaczego akurat w tym miejscu, to napiszcie pod spodem, bo ja domyślam się, ale wiecie, co innego są domysły, a co innego mieć konkretną, rzetelną wiedzę. Ja wiem o takich rzeczach, że jest tak zwane śledzenie, gdzie dany produkt ma być, gdzie on dotrze w celu, podobno w celu jego neutralizacji, czy brania odpowiedzialności za, wiecie, za te wszystkie rzeczy, które się dzieją z tą ekologią.
I przecież prowadzę firmę i wiem, jak to jest, że trzeba każdy element mieć oddzielnie posegregowany. Zawieźć do utylizacji z posegregowaniem pod każdy numer. Dawniej jeszcze mieli, jeszcze były te książki, cały czas te książki przecież trzymane są w firmie, bo mała firma ma dokładnie takie same obowiązki jak duży kombinat, który produkuje. Po co ktoś zadaje sobie taki trud, żeby dodatkowe koszty, żeby takie coś tam umieścić? Zadzwonił do mnie w tym czasie mój znajomy z drugiego końca Polski, producent, ale producent odzieży. I ja mu mówię, słuchaj, wiesz co, mówię, znalazłem w bucie chipa, nie? Wygląda to po prostu na chip, ale dosyć spory jak na chipa, mówię. A on mi mówi tak, Sławek mówi, ja mam obowiązek, jeżeli mam zlecenie rządowe czy jakieś inne, ja mam obowiązek umieszczania takich rzeczy w ubraniach. W Polsce to nie jest, to nie jest, słuchajcie, science fiction, to jest rzeczywistość polska. Pytam się po co? On mówi, nie wiem, nie pytałem i nie pytam. Jest zlecenie, wykonuję. Nieraz mówi, do, do, dostaje, on mówi, dostaje nieraz cały element, który jest na przykład kieszenią, gdzie on ma, ta kieszeń ma być tam wszyta i koniec, kropka. Mało tego, mówi mi tak, nie wolno niektórych tych, tych rzeczy, tych, tych ubrań prać poza pralnią chemiczną. One są prane przez... Nie wolno. Wiecie, i ja tak to wszystko próbuję połączyć, co ma jedno z drugiego i widzę, że płyniemy na galerze. To jest galera. W zeszłym, w tym miesiącu robiliśmy teraz podsumowanie, bo zamykamy miesiąc, jedziemy do księgowości, wiezie się te wszystkie dokumenty i wyobraźcie sobie, zgubiłem jeden przelew. Znaczy przelew trafił, ale zapomniałem, po prostu przeoczyliśmy, ja i żona przeoczyliśmy, że ten przelew przyszedł za, za jeden z moich obrazków. Oczywiście, że w trybie natychmiastowym trzeba wbić od razu, wiecie, te karteczki, więc zostało to od razu wbite. I mówię tak do żony, mówię, wiesz co, weź zrób mi podsumowanie, jak tam wyglądają sprawy z tymi obrazkami, czy to jest w ogóle sens, jak to wygląda od strony ekonomicznej. No i tak szybko żona zrobiła podsumowanie, a ja wziąłem, znaczy dostałem tą listę całą, ja sobie zrobiłem szybkie przeliczenie i wyobraźcie sobie, bo chciałem się wam pochwalić tym, bo to był pretekst do tego. I tak się, co się stało? W ciągu niecałych pięciu miesięcy działania tej mojej internetowej galerii, dzięki wam, którzy to oglądacie, tych moich maleńkich, większych czy mniejszych obrazków, które wystawiam w licytacji.
Wyobraźcie sobie, że sprzedaż brutto przez te pięć miesięcy, tak ja tak liczyłem na szybko, to jest piętnaście tysięcy dziewięćset czternaście złotych. Dużo, prawda? Wydaje się dużo. Ja sobie myślę, o kurczę, czyli Piwowarczyk to nie jest tak źle, czyli ktoś cię jednak kupuje. No bardzo się ucieszyłem. Ale za chwilkę, bo wiecie, to jest taki odruch, odruch człowieka, który prowadzi firmę przez ponad dwadzieścia czy dwadzieścia pięć lat, nie? Prawie. I zrobiłem szybkie podsumowanie tego, czyli przeliczyłem V A T, przeliczyłem podatek dochodowy, podzieliłem to przez pięć miesięcy. Z kwoty z piętnastu, prawie, czyli zaokrąglam, z kwoty szesnaście tysięcy odprowadziłem do państwa, na moją galerę, na której płynę, odprowadziłem, czyli wy, za, wy moi szanowni oglądający, którzy kupiliście moje obrazki, wy wszyscy za te pięć miesięcy zapłaciliście na tej naszym galernikom, którzy dowodzą tym naszym okrętem, który gdzieś tam mknie, zapłaciliście trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt przecinek dwadzieścia dwa V A T-u. Dobrze słyszycie. Moja sztuka odprowadziła do galery trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt V A T-u i tysiąc osiemset trzydzieści osiem podatku dochodowego. Czyli razem w tych daninach, jak to mówi jedna z partii, moje obrazki, czyli wy dzięki tym moim obrazkom odprowadziliśmy pięć tysięcy, prawie pięć tysięcy pięćset złotych na galerę. Na galerę. I teraz tak, no to jest bardzo fajnie, wszystko super. I teraz ja sobie pomyślałem tak, co by było, gdybym ja był młodym, początkującym artystą, który skończył Akademię Sztuk Pięknych i zamiast zrobić buty, te, które w tej chwili robię, tylko chciałbym żyć jako twórca z tej sztuki. Moje szczęście, że jest te parę tysięcy ludzi, którzy oglądacie to, co ja mówię, którzy słuchacie, komentujecie. Mam komu te obrazy pokazać, mam komu się pochwalić i ma ktoś po drugiej stronie ochotę je zakupić. I wyobraźcie sobie, zrobiłem takie szybkie podliczenie. Gdyby ta młoda osoba założyła działalność gospodarczą od razu po Akademii Sztuk Pięknych, nie mają nic, nie mając nic innego, tylko swój talent i ruszając z pracą, i ma tak genialny pomysł, że wchodzi do tego internetu, szybciutko to robi i ma od razu tych chętnych do oglądnięcia i do zakupienia, zakładając tak optymistycznie bardzo. To wyobraźcie sobie, że ta osoba musiałaby zapłacić, oprócz tych podatków, które ja teraz tutaj wyliczyłem, bo zostałoby z tego dziesięć tysięcy czterysta piętnaście złotych, tyle by zostało przez pięć miesięcy, to daje dwa tysiące osiemdziesiąt trzy złote miesięcznego czystego dochodu po odliczeniu podatków dla tej osoby. Całkiem fajnie, prawda? No i fajnie by było, gdyby ta osoba nie miała nad sobą Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
ZUS plus prowadzenie księgowości to jest w granicach dwa tysiące czterysta złotych w sumie miesięcznie. I w tym momencie, gdyby ta osoba prowadziła pełną, zwykłą, normalną yy, sprzedaż tych obrazów swoich, to po pięciu miesiącach byłaby zadłużona na dwa tysiące złotych. Wyobrażacie sobie to? Płynięcie tego młodego artysty na tej galerze, pracującego, malującego, wypruwającego żyły, żeby to trafić, kupić, żeby... Po pięciu miesiącach ciężkiej pracy jest na minusie dwa tysiące złotych. Niezłe, nie? Dlatego nazywam to galera. Słuchajcie dalej. Ale z tych obrazów ta osoba jeszcze musiałaby zakupić materiały, pędzle, farby, blejtramy, bo część jest, na, część jest olejna, część jest yy, w, oprócz farb, jeszcze musiałaby, a jeszcze ramki. Więc oprócz, więc dodatkowo zadłużyłaby się. Jaki, jaką możliwość ma ten młody człowiek kończący akademię, albo przerzućcie to na jakąkolwiek inną, na jakikolwiek inny model działalności. Niech ona robi kasetki, niech ona robi skrzyneczki, niech ona będzie usługodawcą nawet, który daje usługi, żeby ta osoba mogła przeżyć. A jak ona będzie mieć rodzinę? To znaczy, że ta galera płynie w kierunku zlikwidowania działalności nie tylko artystycznej, jakiejkolwiek indywidualnej, pojedynczej działalności. Ten kraj nie sprzyja temu, aby, abyśmy my, jako normalni ludzie, którzy kończą uczelnię, taką czy inną, czy jakąkolwiek, biorą sprawy w swoje ręce i próbują, rzucają się w ten, w ten wir działalności zawodowej, nie są w stanie z tego się utrzymać. Muszą szukać pracy u kogoś albo w korporacji. I wiecie co, ja sobie to podsumowałem i ja się przeraziłem. Po prostu przeraziłem się. Bo wiemy, że ten okręt w ten sposób nigdzie nie dopłynie. Ta nasza galera likwiduje tych wioślarzy, którzy mają mieć jedno wiosło, czyli własną działalność pojedynczą gospodarczą. Oni są skazani na zagładę. Tak wychodzi ze prostego obliczenia matematycznego. I tym sympatycznym akcentem pożegnam się z Wami dzisiaj. Do następnego razu. Aha! To od złotówki w licytacji. To jest na płótnie. To maleństwo. To już wyschło. To jest, to jest olej na płótnie i wysechł jakieś dwa tygodnie temu, także to jest zupełnie inny obraz. To jest bardzo spokojny obraz, który może się podobać, ale się nie musi podobać. To nie jest obraz pod publikę.
Pozdrawiam Was raz jeszcze serdecznie. I dużo, dużo pozytywnych myśli, dużo uśmiechu, bo to wszystko się zmieni. Przyjdzie taki czas, już, już niedługo i wszystko się powolutku nam zmieni. Pozdrawiam.